Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie dosyć nietypowy i ciekawy film, ponieważ nagrywamy tak zwanego pranka. Eee, schowamy Julkę tutaj do tej budki eee, i zaraz ma przyjechać do nas Kacper, który o niczym nie wie, że Julka tutaj jest. Eee, ja na niego niby czekam i potem pojadę na motorze sobie gdzieś w tamtą stronę, że niby się tam wywrócę, coś tam. Jeszcze wszystko wyjdzie dopiero w trakcie. On przybiegnie do mnie, jego motor tu zostanie, a Julka się do niego po prostu skradnie, wsiądzie, odpali i ucieknie. No i zobaczymy jego reakcję. Jeszcze nie wiadomo, czy to wypali tak naprawdę, no ale będziemy się starać, żeby, żeby wyszło git. Także oglądajcie. Julka się teraz chowa, bo Kacper z tego, co mi tutaj pisał, to będzie za jakieś dwie trzy minuty. Także ja sobie idę tam siedzieć. Julka się już tutaj chowa. No i... No i oglądajcie. I tyle. Oby to wyszło. Julka jest schowana. Ja już słyszę, że on jedzie. Także zobaczymy. Jedzie, jedzie, bo go słychać. Jakoś go zachęcę, że niby coś tam e, mu chcę pokazać, a się wywrócę. I na tej zasadzie, o jedzie, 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 jedzie. Oby to wyszło, oby to wypaliło. Jedzie, jedzie.
Siema.
Siema. Słuchajcie, udało się nawet bez niczego. On po prostu się zapytał, czy może się karnąć na Y Z C, więc trochę nam ułatwił plan. Yy, ja teraz lecę. On sobie jeździ tam po łące niżej. Ja wejdę, żeby mnie niby nagrał, że niby jakiś odcinek. Czekajcie, bo muszę zatrzymać kamerę, że niby ten. Yy, albo patrzę sobie po prostu w telefon i tyle. Sobie coś sprawdzam. Yy, I wiecie, i po prostu o, on sobie jeździ, a ja po prostu powiem, żeby mnie nagrał. I w momencie, kiedy będzie mnie nagrywał, jeszcze wyślę do Julki S M S a, że może motor spróbować skroić. Mam nadzieję, że to wyjdzie, Julka ruszy bez problemu. I w tym momencie teraz yy, go zatrzymam i powiem mu, żeby mnie nagrał swoim telefonem i mi potem prześle. No a ja się wywrócę i on podejdzie tu się ten i Julka w tym momencie skroi. Dobra, ja go zatrzymuję. Kacper! Dobra, on sobie tam jeździ. Dobra. Kacper! E, dawaj tu! Chodź! Tro, trochę cię...
Kurwa, ale to idzie!
Trochę, trochę cię ten, nagrałem do filmiku, żeby będzie do odcinka, a jakbyś teraz wziął najwyżej telefon i byś mnie y, ponagrywał, to byłoby spoko. Jak wyjdzie jakiś fajny filmik, to najwyżej wrzucimy. Ja tu, nie wiem, spróbuję jakieś wheelie, coś tego typu i wiesz, wiesz o co chodzi.
No, spoko.
To weź swój telefon.
To czekaj, ja czy mam nagrywać te jak te na tych odcinkach, czy jakoś inaczej?
No, to ja, ja nie, ja tu będę jeździł, nie? To byś mnie nagrał na, y, po prostu wiesz, ja będę próbował jakoś tam wheelie, będę próbował Jakieś stopi, coś tam zrobić. I jakby wyszedł fajny odcinek, to wrzucimy jakąś muzykę i, i po prostu, no, będzie jakiś filmik. Dobra. To daj...
No oni już zaczynają tam jeździć, więc ja szybko zaraz będę patrzeć i jakoś spróbować stąd wyjść i zabrać mu ten motor. Zobaczymy, jak to wyjdzie, więc trzymajcie kciuki.
Zapali z pierwszego?
Nagrywasz? Co?
Zapali z pierwszego?
Zapal.
Dobra, to ja próbuję stąd wyjść. Zobaczymy, jak mi tam idzie. Będzie się wyłączyć. Jak zawrócić. Nie wiem, jak wam to pokazać, ale oni już tam jeżdżą. Ja szybko biegnę tutaj do motoru. Mam nadzieję, że mnie nigdzie tam nie widzą. Trochę wam tu palce powkładam. Ta kamera ustawiona.
Dobra, nie ma sensu, bo to mi nie wychodzi.
No dobra.
Dobra, to daj mi telefon.
Siema.
No czekaj, trzeba wyłączyć. Dobra, to co? To chyba wracamy, nie?
No.
Bo nie ma sensu tego nagrywać, skoro nie wyszło. I tyle.
No.
Ty, Kacper.
Co?
A ten, a gdzie ty parkowałeś Yamahę?
Tam za drzewami. Ty.
Nie ma!
Kurwa i?
Kurwa, ja tam jadę szybko.
Ty, Kacper!
Kurwa, przecież tu stawiałem. Kurwa, ojciec mnie zabije, ja pierdolę.
Co teraz?
Ale ty kurwa nie widziałeś kogoś tutaj?
No nie, <laughs> stary.
Ja pierdolę.
A była chociaż ubezpieczona na jakąś kradzież albo cokolwiek?
No miałem to samo, ale chuj mi z tego. Kurwa.
Tam, tam ktoś idzie, ale to mi się wydaje, że nie. Chyba że się zapytamy.
Pierdolę.
Co teraz? Co robimy teraz?
Jeszcze kurwa zostawiłem dokumenty w niej.
Ja pierdzielę!
Ja.
Stary, i co teraz?
Kurwa nie wiem, ojciec mnie zapierdoli. Kurwa.
No, nie wiem, ja mogę tam jechać, tylko że ja nawet nie wiem, w którą stronę.
Chyba, że się spytam tej babki, czy coś widziała. Czy kurwa. Czekaj kurwa. Kurwa, ojciec mi na dupcy.
Stary, nie wiem, to dzwoń po rodziców, dzwoń, nie wiem, nie wiem, co robimy.
Kurwa. Nie, czekaj, pewna policja dzwonię.
Gdzie?
Na policję. Kurwa mać. Czekaj. Czekaj, kurwa, dziewięć, siedem.
Stary!
No.
Zaraz twój motor tu przyjedzie, to był prank!
Ty pierdolisz.
Serio!
Kurwa.
Julka schowała się w tamtej budce. Zostawiła telefon, tutaj kamerę, której nawet nie zauważyłeś.
Ja pierdolę.
Byłeś tak zestresowany, że...
Jesteście pojebani.
<laughs> Zaraz zadzwonię, wróci.
Ja.
Sprankowany.
Pierdolcie się.
<laughs> No i dzwonimy. No, halo? Jak coś to ten. To możesz już tutaj podjechać i my tu czekamy. <laughs> Reakcja jest mega, naprawdę. Zobacz, Kacpi, co jedzie?
Kurwa, moja pszczółka.
<laughs> Ale wyszło, wyszło nam to, przyznaj.
Kurwa, odrabiasz lekcje za mnie, kurwa. Tyle stresu.
<laughs> Hello!
Hejka!
Dałaś radę? Było.
Dałam. No super. Poza jedną małą wywrotką, ale dałam radę. <laughs> Jeśli chcecie ogólnie nauczyć się schodzić z motoru, to nie moja <laughs> szkoła, nie polecam.
Lekcje u ciebie. Kacper, co powiesz?
No kurwa, codziennie wam będę wysyłał zadania domowe. Kurwa, bo tyle stresu to nawet przed wywiadówką nie miałem.
To co, motor już jest mój.
Tak.
No dobra, no to ja sobie wezmę, chcesz?
Nie.
dwadzieścia procent znaleźnego? <laughs>
pięćdziesiąt.
No czekaj, spoko, ja sobie dam radę. Nie chcesz, to ci nie oddam.
Dobre, wyszło, wyszło, wyszło.
Taka to moja.
No, także to by było tyle w tym filmie. My się z wami żegnamy. Wyszło nam to fajnie. <laughs> <laughs>
Kasper już chyba nas jednak też nie lubi.
No, ale, ale wyszło, wyszło.
<laughs>
Co prawda, no trochę stresu było i tak trochę nam się... Wszystko wyszło tak jakby w praniu w sumie, bo miało wyjść troszkę inaczej, niby ja się miałem tam przewrócić, ale to nie wyszło. Ale że Kacper sam się zapytał, że chce się przejechać na Y Z, no to troszeczkę się pozmieniało, ale, ale udało nam się to, to nagrać.
Ale zamiast tego...
No i w sumie przede wszystkim Julka dała radę, bo gdyby nie ona, to, <laughs> to Kacper może by zdążył zauważyć, że motor jest, no, kradziony?
No.
No i tyle. <laughs> Także to by było tyle w tym filmie. My się z wami żegnamy. Na razie, siemano. <laughs>